Las wczesnym pierwszolistopadowym porankiem, po senne ujęcia drzew w gęstej mgle. Nie na grzyby, sądząc błędnie, że czas grzybobrań minął. Zapach grzybów w lesie nie jest już tak intensywny, zastąpiła go woń liści ścielących się na ściółce. Grzyby niejadalne, zawsze bardzo fotogeniczne, nie zaskakują swoją obecnością, ale gdy spod pnia wyrasta brunatny łepek podgrzybka, budzi się zew grzybiarza. Wycinać czy wykręcać? Ja należę do grona grzybiarzy wykręcaczy. Tkwiło we mnie przekonanie, że gnijący trzonek pozostawiony w ziemi może zainfekować grzybnię. Trzonek jest też istotny w prawidłowej identyfikacji, ale przede wszystkim grzybów blaszkowych. Dyskusję o tym, co jest właściwsze, ucięli leśnicy z Baligrodu. Panowie stwierdzili, że grzybni jest to obojętne, ponieważ owocnik, gdy dojrzeje, to później zagniwa tak, że nie ma znaczenia, czy tego grzyba wytniemy, czy wyrwiemy. Pamiętać należy jednak o tym, żeby nie zbierać grzybów robaczywych, a miejsce po wykręceniu grzyba przykryć mchem, aby odsłonięta grzybnia się nie wysuszyła, aby co roku cieszyć się darami, jakie ofiaruje nam Matka Natura.